Opowiadaj, może jeszcze, może, może pytanie, od czego zacząć właśnie.
Od czego zacząć? Od czego zacząć? Bo ty prowadzisz taką... Słychać mnie? Ja myślę, że nie, nie będziemy sobie wyrywać tego. Bo ty prowadzisz taką dość szeroko, można by powiedzieć, zakrojoną działalność. Załóż wiersz, gdzie no, reklamówki, wypalane deski z wierszami, krzesła widziałem ostatnio. <laughs> Tak, pomijając ta antologię, którą sobie... Jak to... Wieczór autorski też ostatnio mieliśmy. No ja prowadziłem w kawiarni naukowej. Ty wiem, że tutaj miałeś w sobotę z tymi poetami, którzy wzięli udział w antologii. Powiedz mi, skąd ten pomysł? Jak to w ogóle idzie?
A więc tak, witam, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Byłem tutaj bardzo, bardzo dawno temu, raptem dwa tygodnie <laughs> temu. Mieliśmy, mieliśmy spotkanie właśnie autorów antologii, antologii Załóż Wiersz, która wyszła ósmego października. Była nas dokładnie połowa, przyjechała z, z terenu no, prawie całej Polski praktycznie rzecz biorąc, ale z Krakowa, z Krakowa również.
Też jest nas dzisiaj połowa, tak, dzisiaj...
No wtedy mieliśmy taką sytuację, że liczba autorów przewyższyła liczbę publiczności. <laughs> Więc tak, skąd w ogóle Załóż Wiersz, tak?
Tak.
Skąd, skąd to się wzięło? Słuchajcie, pomysł tak naprawdę ewoluował. To znaczy, pierwotnie był pomysł drukowania wierszy na, na koszulkach. W bardzo krótkim okresie czasu doszedłem do wniosku, że można ten proces zdecydowanie bardziej skrócić i zmienić go, jakby przewartościować na część typowo artystyczną, no, związaną być może ze sztuką, przynajmniej tak mi się wydaje, że można, że można tak to określić. I zacząłem po prostu te teksty, wiersze, myśli, sentencje, czy zlecone, czy swoje własne, pisać odręcznie na koszulkach, na t-shirtach, jak i na wszelkiego rodzaju innych materiałach, torbach bawełnianych czy plecakach. Później to ewoluowało w kierunku właśnie wypalania odręcznie tekstów ogniem w ćwierćwiekowych deskach. Na bazie tych różnych eksponatów, które zostały tutaj przez Michała wymienione i przez, przeze mnie, powstało, powstało kilka, kilka wernisaży. No i cóż, tyle chyba, tak generalnie pokrótce, z, plus, plus wydawanie, wydawanie książek, wydawanie antologii powieści.
Akurat ropę dowieźli. <laughs> O, brawo.
A tak, tak w ogóle my- myśmy tutaj z Grzesiem wpadli troszeczkę na pomysł, żeby dzie- zrobić dzieło wspólne. Jeszcze nie do, jeszcze nie do końca mamy pomysł jak. Jeszcze nie wiemy jak, ale ponieważ ja jestem dzbankowa bardzo, więc myślę, że to się skończy czymś w rodzaju wypij z wiersza albo coś w tym stylu.
Na pewno będzie coś takiego, że eksponat po prostu y, zacznie Anna, ja skończę, albo odwrotnie. Ale nie wiemy jeszcze, co to będzie, zobaczymy.
To co, czytajmy!
Y, Także słuchajcie, pozwolę sobie y, przeczytać, y, no tak by wypadało, na najnowsze wydanie Załóż Wiersz, Antologia, które ukazało się ósmego października.
Pij, pij, maleńka, pij, pij. To chleje, to chleje.
Czytaj, pij, dmuchawa nie
Minus dwudziestu będzie chlać.
Kto tam pije? Pewnie Katarzyna
Ty pijesz zawsze, całe życie.
Sikorka pije.
A to jest zagrzewanie, tak?
Tak, będzie, będzie.
To jest zagrzewanie.
Ale Jolka to pije tyle, ile sama waży.
No dobrze.
A, aż, aż przeciążyło trochę baczek.
Widzę czasem,
Moją kuzynkę nazywa
Dobra.
chwilą pamięci, urok Twego wyczucia piękna.
Nie.
Widzę szansę jeszcze raz oddalić relację z Tobą.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna. Pan z tobą i tak dalej.
Za zasłoną szyba z plastikiem. Twarda, zimna, krucha. Rama trzyma ją mocno, nie puszcza, nie głaszcze. Decyduje o jej transparentnym losie. Czasem szyba dostaje w nagrodę trochę słońca, czasem deszczu, który zmywa ślad poprzednich kropli. Chwilami nasłuchuje, czy ktoś się zbliża, by delikatnie pogłaskać ją po policzku.
Tak, oni gadają
Mnie się w tej chwili taka sytuacja właśnie przypomniała jeszcze z Grodzkiej czterdzieści dwa, gdzie, gdzie w trakcie czytania, gdzie w trakcie czytania y, dostawca spuszczał beczki po schodach.
Tak, tak.
<laughs> To było...
Tak, było, mówię, my mamy tysiąc przygód, nie ukrywam, że rzeczywiście teraz tam ropę to jeszcze mniej słychać niż co po niektórych. <laughs> Ale tak było, my sobie czytamy spokojnie, a tu nagle łup, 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 jak Marek po piekle normalnie, że <laughs> nosili beczki. No życie, no.
Ale w końcu je znieśli wszystkie.
Tak, stoczyli, bo to oni właśnie nie wnosili, tylko oni je po tych schodach.
Stoczyli, bo to one tak tylko stoczyli.
My to mamy nagrane na filmie w ogóle. To jest gdzieś jest, się krąży po internecie przecież cały czas.
Jest, ale to, to była słynna sprawa. Dałoby się podnieść, bo tamta dmuchawa to już w ogóle was nie słychać w końcu.
Głośnik?
Głośno, głośniej troszkę. Bo na tam, jak się ten szum tam pojawił, to słabo nawet przeszło.
Słychać nas tam? Dalej? Halo? Słychać, tak?
Pamela!
No to dobrze. Stawiam mur. Po drugiej stronie startuję od nowa. Nie podchodź, nie wdrapuj się, nie przechodź, a jeśli jednak, nie wracaj skąd przyszłaś.
Jeszcze jeden co najmniej.
Komercyjnie się przyglądam twojej twarzy, stojąc z boku. Coś chcę dostrzec ulotnego, choć małego w twoim wzroku. Nic nie widzę, nie dostrzegam. Spuszczę oczy, nie nalegam. Mój mózg dzisiaj słabo waży. On poszuka nowej twarzy. Dziękuję bardzo.